Ja, det gik jo udmærket.
Poszło im doskonale.
Nu er vores testpersoner til gengæld gået over i pitstop-baren, hvor de skal til at drikke alkohol, svarende til, hvad de vil drikke en normal aften i byen, og stadigvæk føle det forsvarligt at køre hjem.
Uczestnicy naszego eksperymentu mają teraz do dyspozycji dobrze zaopatrzony bar i mogą wypić taką ilość alkoholu, po której ich zdaniem są w stanie usiąść za kierownicą. Za chwilę zmierzymy im poziom alkoholu we krwi i na koniec wszyscy ponownie udadzą się na tor manewrowy.
Derefter så måler vi så alkoholprocenten i deres blod, så sender vi dem ud på banen, og så skal de gennemføre det med nøjagtigt de samme forhindringer som før.
Pokonają dokładnie te same przeszkody, co przedtem. Co pijesz? Wódkę z kolą.
Det der stærke. Vi var stive, bare vi forstår. Vi forstår festen. Faktisk nogle gange så er vi mere tændte, når vi er.
Til de andre, at vi drikker os stive.
Godzinę później. Kamila, 24 lata, 3 drinki. 1,1 promila alkoholu we krwi. Jedź 30 km na godzinę. Pilnuj się, żeby nie przyspieszać. Masz po prostu dużo słabszy refleks. Okej, wysiadamy. Christian, 23 lata, 4 drinki, 0,9 promila alkoholu we krwi. Włączę światła. Teraz dobrze. Okej, wystarczy.
Jeg undskylder virkelig.
Chyba nie poszło. Karl, 23 lata, 6 drinków, 1,3 promila alkoholu we krwi. Dobra, koleś, zamknij drzwi z tamtej strony, daję se na wstrzymanie. Ma problemy z zapięciem pasów. No co jest, ruszaj. Zapomniałeś wrzucić bieg. Normalnie jak Formuła 1 będę jechał. Uważaj. Co ty wyprawiasz? Jedź ostrożniej. Chyba na coś wpadłem, nie? Tak mi się zdaje. Też tak myślę. Okej, kończymy. Czekaj, wezmę but, gdzieś się tu zgubił.
Jeg er meget glad for, at vi har fået lov at prøve det, så man ved, hvad det er, man udsætter sig for, når man kører fuld.
Jestem wam wdzięczny, że miałem szansę wziąć udział w tym eksperymencie. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę z tego, co może się stać, kiedy prowadzę po pijanemu.
Jeg er glad for, at jeg har prøvet det her, i stedet for, at det er sket ude i trafikken, hvor jeg virkelig kunne have kørt nogen ned.
Cieszę się, że mogłem wziąć w tym udział. Dobrze, że był to tylko eksperyment i nikogo nie przejechałem naprawdę.
Næste gang jeg står i bilen med min kæreste, og vi er på vej hjem, så vil jeg håbe, at jeg har mod til at sige, at nu skal vi tage en taxa og gemme nøglerne væk.
To było niesamowite. Teraz mam tylko nadzieję, że jeśli kiedykolwiek mój chłopak będzie chciał jechać po pijanemu, będę miała odwagę odebrać mu kluczyki i powiedzieć, że jedziemy taksówką.
Prosty test, a jak wiele mogliśmy się dowiedzieć. Alkohol i samochód to są dwie rzeczy, które nigdy nie będą ze sobą współgrały. Pamiętajcie o tym, nie wsiadajcie za kierownicę po alkoholu. Pijani kierowcy wiozą śmierć.